Dni Skoczowa to święto miasta, ale święto miasta to inaczej święto nas. Każdego z nas, naszych przyjaciół, znajomych, których tutaj zaprosimy. Życzę wszystkiego dobrego, dziękuję, że jesteście i że jeszcze będziecie towarzyszyć w czasie tych dni 56. już przecież. 56. Dni Skoczowa uważamy za otwarte!
Emocje rosną z każdą minutą.